Siemano, siemano. Dzisiaj zagramy sobie gnarkiem, specjalnie na zamówienie. Cyk. I kurczę. Tym gnarem to tak kurczę to nie za bardzo umiem grać.
Witaj w Summoner's Rift.
Ale wiecie, co jest 5. O!
30 sekund do pojawienia się
Czekajcie, w ogóle zmienię kamerkę. Póki pamiętam. Damy sobie ją tu. Tą lukę. O, tu chyba nie będę nikomu przeszkadzał i będzie widać mapę. Jej! No, dobra. A teraz, o, pozdrawiam mamę. Pozdro.
Pojawiły się stwory.
Mamo. Więc tak. Runki jakie mam to jest zwinne nogi, triumf, legenda żwawość, ostateczny cios, demolka i kościana zbroja. Zobaczmy jak to pójdzie. Gram w ogóle na Irelię. Gnarem grałem nie wiem kiedy ostatni raz, już dawno temu. Oj, o, sfarmiłem. Dobra, udało mi się sfarmić. To już progres. Nie wiem, czy mam... Kurczę, w ogóle nie wiem, jak z Irelią będzie, czy ja mam na nią szansę, czy nie. A, to trzeba tak łapać ten bumerang, okej. Chyba nie mam. Ale coś tam ją zbiłem. Jakieś dwa autoataki. O, myślałem, że już nie wezmę tego. Czekaj, to jest, co to jest? To jest ten skok? No. Kurde, za szybko to zrobiłem. <laughs> Nie chciałem tak zrobić. Ale dobra, że będę wiedział następnym razem. Cyk. Dobra, pofarmione, pofarmione.
Przeciwnik pokonany.
Ile ona ma? 7. Ale zaraz będzie miała więcej. Ja sobie tutaj dam warda. Ona na szczęście nie ma Ignite'a, więc w sumie chociaż tyle.
Ale ja mam. No i udało ci się zabić wroga. No i króciutko, dobra. Nie wiem, co ta Irelia odwaliła. Ona musiała zrobić coś w tym stylu, że dobra, teraz go zabiję, podpalę go Ignite'em i za chwilę o, kurde, przecież nie mam Ignite'a. Takie wiecie, takie okej, dobra. Przerąbałam. Znaczy przerąbałem. No zresztą nie wiem, czy to jest babek, czy chłopka. Co? Babek czy chłopka? Dobra, jak dotrwałeś do tego momentu, to napisz babek albo chłopka. Babek albo chłopka. Chciałem powiedzieć na odwrót. Chłopek albo babka. Babek! Jaki człowieku? Co to jest? Babek. Babek i chłopka. Aż się musiałem napić, bo taki suchar. Dobra, moja farma jest beznadziejna. Typiarka tam kozacki miała. Już. Cyk. Dużego jak zwykle nie wezmę. A już się przyzwyczaiłem. Dobra, to mam. No i czekamy. Dobra. Ten Jarvan gdzieś tutaj był. Nie wiem, czy on nadal tu czeka. Możliwe, że tak. Właśnie troszkę się boję przez to. Ale jeszcze muszę puśnąć, zanim pójdę i zrobię. Kurde, ale uciekła mi. Nie przewidziałem tego. Dobra. Damy sobie warda. O. Dobra. O nie. No to po mnie. Chyba flesznę. Tak się wahałem, czy flesznąć, czy nie. A miałem, nie wiem. Chyba mam skok w ogóle. <laughs> Nie wiem, to musicie napisać mi, czy mogłem przeskoczyć, czy mogłem flesznąć. Bo nie wiem, nie zwróciłem uwagi, że mam takie coś jak przeskok. Nie wiedziałem, czy to jest, czy nie ma. Może dlatego tak się wahałem. Tylko mój mózg nie ogarnął, że jednak chciałem przeskoczyć.
Nie wiem. Dobra. Powinna zginąć. Dobra, zginęła kozacko. Trochę mi to nie wyszło tak, jak chciałem, ale no z czasem, kurczę, jeszcze 5 razy użyję tego ulta i już będę znał jego zasięg. <laughs> Dobra. Farmy mam strasznie mało. Ale co zrobię, jak nie umiem farmić? Dobra, chociaż plejcik z wieży poleciał. To mi się już podoba. Jeszcze jeden bym wziął. O Jezus, co ja zrobiłem. Mogłem ją bić, tam bym ją zabił. Teraz polecę i wyropamy. No nie, idź tym Jarvanem, no. Tych kampie jeden. Jak on jej tu kampi? Ty gnoju. Ty gnojarzu. Siedzi i siedzi jej na tym topie. A już bym se zabił ją znowu. To jest jakaś słaba Irelia. Jakbym był takim, jakbym wiedział, jak się gra w ogóle tym gnarem, to bym tak zabijał. On jest taki OP, strasznie OP jest. To jest mega OP. Jest po prostu bepsztykiem wśród tych gnarów. Nie wiem, co to miało być za porównanie i w ogóle, ale no jest po prostu, no jest mega broken.
Dobra. Co tu się maksuje? Nawet nie wiem, robię to. Cyk, cyk. Cyk, cyk.
Sojusznik pokonany.
No i znowu, no serio? No Boże, co to jest? Dobra, chociaż ją zabiłem. Ale widzicie, jaki ten champion jest broken. Oni mnie biją, biją, biją i nie mogą mnie zabić. Chłopi będzie tak siedział tutaj naprawdę cały dzień i noc w tej typiarce. Oni chyba są w związku. Typ do niej napisał na fejsie, ej, chcesz być ze mną w związku? I normalnie będziemy grali, ja będę ci dżunglował, ty będziesz na topie. I dalej sobie to skomplikowane, bo nie było innej opcji, że babysit top. I tak to zostało. I siedzą i weź przestań. Co to ma być w ogóle? Jakaś masakra. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Niech no przyjdzie tutaj ta niewiasta. O, jest. Dam tu warda. Zaraz Jarvan znowu przyleci. Cyk. <laughs> Ale no chamski jest ten gnar, bo no kurczę, mogę sobie tak cały czas ją obijać. W ogóle się jakby nie boję.
Nie do powstrzymania.
Bo nie mam czego. Po prostu mam sobie bić, o i tyle. O, ona się znowu teleportuje.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Jeszcze ona traci wszystko i znowu, kurczę.
Legenda. Udało ci się pokonać wroga.
Dobra, no i super. I zabita. I zabita, jak wiocha dechami.
Legenda. Unicestwienie.
Boże, tam oni na tym botlane to w ogóle od nas ludki. Hero rozwala tam napalony jakiś. Dobra. Ale chociaż już jest tower. Pierwszy. Pierwszy. First. Dobra. Za dużo mówię chyba, dobra. Ale dobra. Teraz mam to. Ja chyba idę dalej topem tak w ogóle. No kurczę, czemu nie? A co się będę pierdzielił? Ej! Co ja się będę pierdzielił? Idę topem i już. 4-2-0. Pozdro dla kumatych. O, ale leasing. Kół walnął i koniec. Dobra, to mamy. No i po mnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jak mnie chłop zaulcił. Od razu im pokazałem, że chłopaki, musicie zrobić Herolda. No i poszli robić. Tutaj Herolda robią. Piu, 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 piu. Jedyne, co jest w Gnarze, kurczę, lipne, to to, że on nie ma ulta, jak jest mały. To jest jedyny minus, tak naprawdę. Ale... O, Herolda będą zaraz. Co? Czy on właśnie recalnął w krzewie pełnym pink wardów i nie niszczył go? To nie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i macie za swoje. Masz za swoje. Teraz jeszcze tego Jarvanka bym chciał dorwać, kurczę. Za jego ganki.
Spustoszenie!
Gang. Gang, gang. Cały czas tylko gang i gang. Gnojek mały. W ogóle Irelia 06, oj, oj. Najgorzej. Szybka chyba giereczka. 16 minut. O jest. Walę kulę. O nie, no jeszcze Lux. No co ona? <laughs> No nie. Gnoje jedne. Dobrze ci tak. Masz, gin. Jeszcze ta zginie zaraz. Oj. No i gini, krótko. Macie ze swoje. Będą tu biednego małego gnarka w 10 iść. A ja nie odpuszczę. Idę dalej tego topa walić. Idę się nie czaję. Zaraz frozen kotlet będzie zbudowany. Tu jeszcze sobie sfarmię. O. Cyk. Cyk. Skak.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Skak. <laughs> Zamiast skok to skak.
Legenda!
Idziemy do tego Jarvana teraz za to. O, on tam jest.
Koniec serii.
No. I puszando.
No to niezły herold, widzę gościu tutaj.
Legenda.
Taki sympatyczny, bym powiedział, heroldzik. Oczywiście nie wziąłem za niego hajsu, bo mi niepotrzebny.
Drużyna zniszczyła.
O. Dobra. Pyk, puszczamy ładnie.
Sojusznik pokonany. Legenda. Dwa trupy.
No i dobra, i zabici.
Przeciwnik pokonany.
Ja sobie tutaj biorę bierze.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O. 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 Dobra. Dam im może, kurczę, pinka. Pusznę to.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Przeciwnik pokonany.
Dam im pinkę, niech mają pieniądze chociaż jakieś, bo chłopy są takie biedne, że aż mi ich szkoda i niech se pinka chociaż zniszczą za hajs.
Zniszczyła wieżę.
Chociaż tyle mogę zrobić, kurczę, z dobroci. Bo ja dobry jestem człowiek. Panie przyjmują mojego daru. No to idę was zabić za to. O, przyjął. Dobra, dobra. Przyjął mój dar. Niech znają łaskę Pana. Dobra, mamy już dwa najważniejsze itemki. Teraz dopiero się zaczyna gra, kurde, z tymi itemkami, a tu już się kończy.
Udało ci się zabić wroga. Seryjny zabójca.
O. Puszczamy. A co tu jest do roboty innego? Cyk. Chyba puśnięte. No i łatwo. Łatwo. Cześć i cześć, kluski z Rosami.